Wielkie mi halo.
Monika Babula, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wpisuję w wyszukiwarkę twoje imię i nazwisko i pierwsze zdanie, które się pojawia, to polska aktorka lalkowa, teatralna, filmowa i telewizyjna. Dlaczego wróciłaś z Warszawy w Beskid Niski? Tam chyba miałaś większe perspektywy, możliwości.
No tak, ale to też już trochę się tam po prostu nagrałam, naskakałam, <laughs> nawygłupiałam. Wróciłam w Beskid Niski mając 45 lat, więc dużo rzeczy fajnych, interesujących zawodowo mi się już zdarzyło w Warszawie, a zaczęły mnie wołać moje prababki, praprababki, które wszystkie pochodzą z Ropy, tutaj niedaleko Gorlic. I nagle poczułam, że powinnam tutaj wrócić. Oczywiście pandemia jeszcze przypieczętowała tą potrzebę powrotu do natury i też takiego skromniejszego, takiego bardziej slow życia, mówiąc takim językiem współczesnym. Urodziłam też córeczkę, którą chciałam po prostu wychować zupełnie inaczej niż moje pierwsze córki, które wychowywały się w Warszawie i zostały w Warszawie. Dzisiaj już studiują i mieszkają tam. Natomiast Jadzię chciałam wychować tutaj, po prostu w przyrodzie, w lesie. W lesie ją chciałam wychować.
Robisz u nas teatr. Czy od samego początku wiedziałaś, że tą drogą pójdziesz, że da się tutaj coś takiego zorganizować? Czy pojawiła się taka myśl, że może jednak zabrać się za coś innego?
W ogóle nie miałam myśli, że się zabiorę za coś innego, ponieważ niczego innego nie umiem robić. I w ogóle przestałam siebie też sabotować w tym, że zrobię coś innego. Znaczy, nawet miałam taką małą próbę, ponieważ w pewnym okresie życia zaczęłam bardziej myśleć o takim swoim rozwoju duchowym, szeroko pojętym. Uczestniczyłam w wielu kręgach kobiet i w ogóle takim świadomościowym kawałku siebie chciałam to rozwijać. I spróbowałam zrobić to tutaj, u Marleny zresztą na naszej polanie, ale bardzo szybko się z tej drogi zawróciłam, bo stwierdziłam, że nie będę brała odpowiedzialności za ludzi w sposób taki, który nie do końca był przewidywalny. A w teatrze ja jednak pewne rzeczy umiem przewidzieć, tak? Znaczy pewnymi narzędziami umiem się posługiwać i też wiedziałam, że tutaj będę łączyć taką pracę warsztatową, ale też taką właśnie rozwojową. I teatr okazał się świetną taką przestrzenią, gdzie mogę to robić w takim bezpieczny sposób.
Wszystko zaczęło się od wakacyjnych warsztatów dla dzieci. Potem były obrazki ze Słoikowa.
Tak, tak. Tak profesjonalnie nazwałam to jeszcze w kontekście do warszawskich różnych wydarzeń moich takich artystycznych, sceny ze strzyżonego osiedla, bo tam grałam postać Pauli, która mieszka na Wilanowie na strzeżonym osiedlu, a przyjechałam tutaj i jakoś tak taką zabawą słowną doprowadziłam do takiej sytuacji, że ta Paula jest właśnie ze strzyżonego osiedla, tam gdzie dużo baranów, kóz i różnych czworonogów, prawda, rogatych.
Potem była świecka pieśń w wykonaniu wtedy jeszcze grupy teatralnej, która nie była określana jako plemię, tylko takiego raczkującego zespołu.
Tak.
Potem była Wyjąca w Beskidzie i spektakularny sukces na deskach, tak, Gorlickiego Centrum Kultury. I chyba zaczynam prowadzić monolog, ale jeszcze był sobótkowy spektakl plenerowy i to już była grupa Plemię i kolejne warsztaty teatralne, które zakończył rewelacyjny spektakl na podstawie książki Mani Strzeleckiej Beskid, Beskid.
Tak.
No, o czymś zapomniałam?
Nie, no zaraz będą dziady i to jest jak gdyby na razie tyle, co zdołaliśmy wspólnie popełnić.
Tak. Przez jaki czas?
Od lutego.
No to tak skromnie, nie?
Od lutego.
Od lutego to jak na...
Wiesz co, to jest właśnie takie właśnie, bo trudno jest z tym czasem sobie czasami to poukładać, czy to jest dużo, czy to jest mało. W tym tempie, którym ja pracowałam w Warszawie, to nie było wcale tak dużo, myślę. Ponieważ myśmy na przykład w kabarecie, w którym pracowałam przez ostatnie 7 lat w Warszawie, to produkowaliśmy po prostu 40 spektakli w ciągu 7 lat, więc to nie było tak naprawdę dużo tutaj. Ale i tak wydaje mi się, że ten czas się trochę rozciągnął. Te wszystkie wydarzenia, które zrobiłam, zrobiłam to w ramach stypendium ministerialnego. Udało mi się po prostu napisać fajną taką jakby taki szereg wydarzeń, które miałam zrobić właśnie z tą grupą, którą powołam. Też nie wiedziałam, czy ona mi się po prostu uda, tak? Jak gdyby, czy rzeczywiście ludzie stąd odpowiedzą na taką potrzebę zabawy, jak gdyby zabawy w teatr i że będą chcieli to jeszcze potem grać i powtarzać, no bo to tak jednorazowo można coś zrobić, ale że ludzie się w to wkręcą, jak gdyby zacznie ich to interesować, zaczną przychodzić na próby.
Wkręcili się.
Wkręcili się, wkręcili się. I na początku było 50 osób na pierwszym spotkaniu w lutym, a potem odpływały, przypływały, ale tak cały czas pracuję z około 30 osób.
Zanim przejdziemy do spektaklu, który już w najbliższy weekend będziemy mogli obejrzeć, Dziady Beskidzkie, chciałam zapytać Cię, czy lepiej Ci się pracuje z kobietami czy z mężczyznami? Bo ostatni spektakl to tam prym wiodły kobiety, a teraz chyba mężczyźni, prawda?
Tak. Tak. To wynikało też z banalnej sytuacji, ponieważ tych panów nie było za dużo na początku.
Mhm.
Oni się pojawili, ale jakoś tak się jeszcze nie ujawnili, więc łatwo mi było rozpocząć pracę z kobietami, które naprawdę miały bardzo dużo energii, bardzo dużą potrzebę spotykania się. Tak jak mówię, to nie było tylko takie spotykania teatralne, ale również takie bardzo spotkania właśnie kobiece. Dużo się wtedy działo jeszcze na niwie takiej właśnie takiego naszej walki o różne nasze potrzeby i no takie życiowe, społeczne.
Mhm.
Więc to nam się bardzo dobrze jakoś tam skleiło z takim wyrażaniem się teatralnym. I powstał spektakl Kochanowski, Kochanowski, odpędź wszystkie nasze troski. I też pierwszy raz spróbowałam takiego teatru plenerowego. Znaleźliśmy miejsce, to było ujście dwóch rzek, Zdynianki i Ropy w Uściu Gorlickim, w takich chaszczach totalnych, piękna plaża kamienna, której potem już po tygodniu nie było, ponieważ woda ją zabrała, zupełnie zmyła, co dało mi też takie poczucie tego, że teatr robi się na chwilę gdzieś i on zaraz znika i ta właśnie iluzoryczność teatralna, ta taka chwilowość, taka ulotność tutaj jest jeszcze dla mnie bardziej mocna. Bardzo mi się podoba to szukanie przestrzeni do tych naszych rzeczy, które robimy. Teraz na przykład pracujemy i zapraszamy ludzi do Wysowej, do takiego starego ośrodka wczasowego, który tam chyba się modernizuje, ale znaleźliśmy tam starą kaplicę, w której chyba odbywają się nadal jakieś takie msze polowe. Ona jest trochę dziurawa, trochę tam wiatr jeszcze hula. Piękna drewniana podłoga, no i taki obszar do dziadów idealny. Mroczno, zimno, dlatego zachęcam, żeby się ciepło ubrać, jak przyjedziecie do nas do Zacisza.
A wracając jeszcze do tych kobiet i takiego przecierania sobie nawzajem szlaków i docierania siebie, mi się wydaje, że jednak ty dużo lepiej funkcjonujesz w takim babskim towarzystwie. Dałaś temu wyraz też uczestnicząc w różnych protestach, które tutaj były przez ostatni czas organizowane. One były mocno kobiece. Jakiekolwiek by miały tematykę, tak były po prostu jakby zapoczątkowane przez kobiety i najwięcej kobiet brało w nich udział. Czy czujesz się aktywistką, taką tutaj naszą?
Nie wiem, no wiesz co, jak gdyby... Proszę pamiętać, że jak się jest w Warszawie, jak się mieszka w Warszawie i wchodzi się w tłum protestujący, to takie pytanie by nawet nie padło, ponieważ wszyscy uczestniczą w takim wydarzeniu, znaczy wszyscy, no jakaś tam większość albo mniejszość danego, prawda, politycznego jakiegoś tam.
No właśnie. Dokładnie. Stąd moje pytanie, bo mogę Cię rozpoznać na zdjęciach.
No właśnie, no właśnie.
<laughs>
I tutaj, kiedy na plac na rynek wychodzi 30 osób, to już nie jesteś osobą anonimową, nie idziesz w tłumie, tylko nagle się ujawniasz, tak? Nagle ktoś może Cię zobaczyć i powiedzieć, ta pani, znam ją, ona prowadzi teatr, o, proszę bardzo, już wiem, jakie ma poglądy polityczne, więc jak gdyby jest taka rozpoznawalność, co mi absolutnie na razie jeszcze nie przeszkodziło. Ale nie wiem. <laughs> Nie wiem, no ale nie, za kogo mam się schować? Za jakiś transparent czy za róg i wystawić tylko? No nie, no wychodzę, bo czuję, że to jest potrzebne, zwłaszcza też w takim mieście jak Gorlice, że warto o tym mówić. Temu się przygląda młodzież, która jest jak gdyby no, tymi, którzy będą po nas jak gdyby nie wiem, dokonywać wyborów, choćby rządu i tak dalej. I wierzę, że taka postawa może być dla nich inspirująca po prostu i nie wiem, no wskazanie na jakiś problem. Dlatego, no cóż, no wsiadam w samochód, jadę tutaj te 20 kilometrów, rysuję transparent w szopie u ojca i przyjeżdżam do Gorlic.
Dobrze, wróćmy do beskidzkich dziadów. Bo tak po prawdzie to przez to, żeśmy się spotkały, tak?
Tak.
Żeby opowiedzieć o spektaklu, który będzie można zobaczyć w sobotę i w niedzielę.
Mhm.
Będziecie po Mickiewiczowsku wywoływać dziady, będzie guślarz, dusze czyśćcowe.
Coś tam będzie z tego Mickiewicza naszego. Oczywiście obrzęd, którym też zainspirował się i Mickiewicz, mieszkając na Litwie, słyszał te wszystkie podania, jak to kiedyś wyglądało, jak ta ludność, zwłaszcza właśnie wiejska, zbierała się w kaplicach przycmentarnych i drugiego dnia listopada, 2 listopada karmiła czyśćcowe dusze, więc tam i pojawiło się jadło, pojawiał się właśnie no, cała ta społeczność wiejska, przewodniczył temu guślarz. Zaczynamy właśnie w ten sposób, bo to jest jak gdyby inspiracja i to jest dla nas taka rama. Natomiast absolutnie będziemy karmić duszę tej ziemi. Pojawią się na przykład, zdradzając delikatnie fabułę, pojawią się żołnierze z I wojny światowej. Mamy tutaj mnóstwo cmentarzy wokół Gorlic. Właśnie z okresu I wojny światowej. Pojawi się na przykład Romka, cyganka, która zginęła razem ze swoją rodziną w lasach pod Uściem Gorlickim.
Czyli to są nasze historie.
To są konkretne, bardzo konkretne historie stąd. Pojawią się też duchy zwierząt, które no, też będą jak gdyby nas o coś bardzo konkretnego prosić. Nie chcę zdradzać jak gdyby całej tej pielgrzymki naszych duchów, które do nas zawitają na spotkanie, ale myślę, że każdy z tego naszego regionu będzie dokładnie wiedział, gdzie jesteśmy, w jakim miejscu i co to są za duchy.
A jakimi tekstami się inspirowałaś, pisząc scenariusz? Jak w ogóle się to odbywa, pisanie scenariusza?
No właśnie, bo jak to się odbywa, no to jest dla mnie też, to jest mój jakiś proces, ponieważ ja do tej pory nigdy nie pisałam scenariuszy. To jest mój drugi scenariusz, a właściwie trzeci, ponieważ Beskid bez kitu też robiłam adaptację tego, ale to miałam bardzo konkretny tekst i robiłam na jednym konkretnym tekście, dopisując tylko jak gdyby, nie wiem, jakieś popkulturowe piosenki, dokooptowując do tego. Tak, to był taki rodzaj patchworku, coś, co dawało temu jakąś taką lekkość i taką No taki wyraz, jaki Państwo mogli obserwować podczas tego spektaklu. Natomiast bardzo mi się podoba taka struktura patchworkowa i że biorę sobie z różnych jak gdyby rzeczy, które mnie inspirują. I tak zawsze staram się czerpać z tego, co mam, czyli z tego obszaru, gdzie jestem. No jeżeli tę ziemię, no to na pewno stylistyka Stasiuka, język Stasiuka jest jak najbardziej adekwatny. I bardzo szybko na przykład znalazłam u niego w starej jego książce Kroniki Beskidzkie i Światowe cały rozdział, jeden felieton, który właśnie opisuje dziady, dziady beskidzkie. Co w ogóle mnie bardzo ucieszyło, bo to się zbiegło jak gdyby z tym moim pomysłem. I on tam opisuje historie, o których się dowiedział, chłopaków właśnie z I wojny światowej, którzy leżą w Grabiu. To są bardzo konkretne nazwiska. One też padają i też przywołujemy właśnie dokładnie tych młodych chłopców, którzy walczyli tutaj na tym grzbiecie Karpat i oddali tutaj za tą ziemię po prostu życie. No i właśnie Stasiuk, który też ma bardzo specyficzny język i bardzo do tych dziadów jak gdyby pasujący. Kogóż tam jeszcze mamy? Jak Romka, no to szukałam na przykład tekstów wśród takich romskich tekstów znanych nam. No i znalazłam przepiękny tekst, wiersz Papuszy. No właśnie ta nasza cyganka mówi tym językiem właśnie papuszy. Nie chcę zdradzać jak gdyby więcej inspiracji, bo jestem też ciekawa, czy Państwu uda się rozpoznać jeszcze jakieś tropy.
Porozmawiajmy o oprawie muzycznej, bo to też nie jest tutaj bez znaczenia. I beskidzkie dziady będą miały muzykę z rozmachem.
Tak, z rozmachem. O, widzę, że to już uprzejmie naniesiono. To znaczy tak, mi się bardzo w ogóle podoba idea łączenia twórców, którzy tutaj działają, tak? Jak gdyby i pracuję już jak gdyby od początku właściwie, już sobie zaobserwowałam człowieka, który na pewno nazwisko nie jest Wam obce, czyli Mirek Bogoń, który jest po prostu fantastycznym, fantastycznym muzykiem. Pracuje tak szybko jak ja, więc nie denerwuje mnie i nie irytuje jego tempo. Po prostu wręcz mam wrażenie, że obydwoje nadajemy na tych samych falach i możemy przez to bardzo dużo zrobić w bardzo niewielkim czasie. Do Mirka jeszcze dołączył Boniśniak, Rafał, który grał razem ze mną też w Dzikim Będzie. Zaprosiliśmy również niewielką ilość osób z orkiestry Dętej, którą dyryguje pan Roman Korbicz. I zaprosiliśmy chór galicyjski, którym dyryguje Edyta Sulińska z Blechnarki.
Nurtuje mnie jeszcze jedno pytanie, bo wiem, że nie chcesz zdradzać wielu szczegółów, ale panowie, którzy są na tym plakacie, kogo oni grają?
Mhm. <laughs> Słuchajcie, no plakat powstał, że tak powiem, plakat był troszeczkę taką zabawą z tą nazwą Dziady Beskidzkie.
<laughs>
Więc na pewno ci mężczyźni pojawią się w naszym spektaklu, ale niekoniecznie, no tak, więc jak gdyby to była raczej zabawa, która może wiele sugerować, ale myślę, że oni zaskoczą jednak tutaj inną rolą.
Że wyglądają jak dziady, dobrze.
Ale no, proszę wypatrywać dziadów, proszę dziadów wypatrywać, absolutnie.
Zaplanowaliście dwa spektakle, to znaczy, że spodziewacie się tłumów.
No właśnie, ja nie wiem, jak to jest z tymi tłumami tutaj, ponieważ sala, którą wybraliśmy, nie jest zbyt duża, ponieważ gramy też w takim nietypowym rozkładzie. My gramy jak gdyby na środku, co dla naszych aktorów jest też jakimś wyzwaniem, bo muszą grać jak gdyby tak naokoło siebie, czyli jak gdyby obracać się dookoła siebie, tak, czyli muszą grać jak tak bardzo przestrzennie.
Obracać się do wszystkich. Mhm.
A chcieliśmy uzyskać taki efekt, że ludzie będą jakby uczestniczyć w tym wszystkim bardziej, tak? Czyli i tam może wejść do nas, myślę, że 150-170 osób upchane, może jeszcze trochę kolanem z 200. Więc no, liczymy na to, że komuś, kto już się komuś się spodobało coś, co robiliśmy wcześniej, może będzie miał ochotę do nas jak gdyby dołączyć, że nie będą to tylko ludzie z gminy Uście Gorlickie. Więc zrobiliśmy te dwa przedstawienia. Jeszcze teraz próbujemy zorganizować przedstawienie w Bieczu, w Starym Szpitalu Świętej Jadwigi. Jeszcze trwają rozmowy. No chcielibyśmy, żeby to zobaczyło jak najwięcej osób, więc myślę, że jak te 400 zobaczy na początek, może będzie jeszcze możliwość powrotu.
Ale doświadczenie pokazuje, że ludzie chętnie uczestniczą i przychodzą na wasze spektakle. Może przez to, że wychodzicie właśnie do ludzi z teatrem, a nie oni przychodzą do teatru, tak? Bo te spektakle są plenerowe.
Tak.
Do tej pory były chyba wszystkie.
Tak, do tej pory plenerowe. No, zobaczymy, jak teraz nam się tutaj to poukłada. Mam nadzieję, że będziemy mogli wszystkich tam po prostu ugościć u siebie. A nie mamy też przecież żadnej takiej instancji, która mogła to monitorować. My nawet nie mamy czegoś takiego, że możemy sprzedawać bilety i jeszcze, nie wiem, internetowo je sprawdzać, czy one zostały kupione, czy nie zostały kupione, więc na razie to wszystko jest takie na czuja, na czuja.
Nie czuję.
No mam nadzieję, że nie no właśnie, że nie nadużyjemy tutaj sytuacji.
A masz takie poczucie, że nawet ci, którzy byli początkowo sceptycznie nastawieni do teatru w Beskidzie Niskim i no, też do ciebie, tak? Bo niektórzy uważali, że ty tutaj się pojawiłaś, pojawiła się babula, niesie kaganek oświaty w Beskidzie Zacopanym. Masz takie poczucie, że oni zmienili zdanie? Bo...
Nie wiem, ja wiesz co, powiem Ci szczerze, że mnie to... Nie, ja nie spotkałam się z czymś może tak wprost, nie, żeby ktoś do mnie coś takiego powiedział.
Mhm.
Mam takie poczucie, że poprzez proces nawet, nie wiem, rozmów z Ośrodkiem Kultury w Uściu Gorlickim, z panem Szczepankiem, czy jak zaczynaliśmy z panią Ewą jeszcze Górą, że na pewno te nasze relacje i nasze rozmowy są zupełnie inne. Oni naprawdę zaczynają wierzyć. Na przykład teraz to miejsce absolutnie znalazł mi pan Szczepanek, który na początku w ogóle trudno by było jak gdyby nadążyć za tym, co ja proponuję. Nie to, że ja proponuję coś bardziej odkrywczego, tylko po prostu miałam zupełnie inne wyobrażenie na temat teatru, bo też tego nie doświadczyłam w Warszawie, bo w Warszawie też pracowałam przecież w instytucjach, pracowałam w większości teatrów, gdzie po prostu jest klasyka, czyli scena, widownia, czwarta ściana, kulisy, świetna technika, więc ja nie pracowałam w ten sposób. To też była moja totalnie jak gdyby taka fascynacja tym nowym obszarem, gdzie nie było nic dla mnie, ale była coś bardzo ważnego. Przyroda, to wszystko i historie stąd, no i ludzie, którzy chcieli to wziąć i chcieli po prostu za mną pójść, więc ja nie mam w ogóle takiego poczucia, że ktoś tutaj był w oporze. Może tam, nie wiem, zaczęliśmy grać to spektakl Beskid Beskidów w Łosiu i był problem, dlaczego nie w gminie? No bo w gminie nie było takiej przestrzeni, tak? No bo tam była idealna sceneria do tego, żeby to zagrać. Była nam potrzebna Łemkowska chata, była Łemkowska chata. Była nam potrzebna cerkiew. Cerkiew w Łosiu wchodzi niemalże w przestrzeń. Tam jest idealne nam się stworzyły warunki. I ja myślę, że takich miejsc po prostu tutaj trzeba szukać.
Ten spektakl broni się sam, nawet w Wysowej na środku, tak.
Tak? <laughs> A, no to dziękuję bardzo.
Bo tak mi się wydaje, że ciebie trzeba trochę poobserwować, że przy bliższym poznaniu dużo zyskujesz, tak? Że jak myślę, że ludzie tak cię postrzegają trochę, że przychodzi babula, robi dużo zamieszania i tak wszyscy stoją z boku i patrzą.
<laughs> Tak?
No.
Nie wiem, wiesz co, ja nie wiem, bo to może ja się po prostu nad tym nie zastanawiam i dlatego może nie wycofuję się, jak gdyby, wiesz o co chodzi, że po prostu robię swoje. A zresztą dobrze, skoro jesteśmy tutaj przy głosie mikrofonie, niedługo w gminie Uście Gorlickie będzie konkurs na dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury i Babula zamierza w nim startować na panią dyrektor, żeby robić dalej więcej i mocniej zamieszania w gminie. Także <laughs> Basia bije brawo. No dziękuję Ci, Basiu.
Czyli grupa Plemię się dopiero rozkręca.
Myślę, że tak.
I jeszcze dużo nam pokaże. Jak będziemy mieć panią dyrektor.
Chciałabym, marzy mi się, dobrze, to idźmy dalej, marzy mi się, ponieważ gmina Uście Gorlickie nie ma swojego miejsca, swojego gminnego ośrodka kultury. Pan dyrektor pracuje w szkole, ma mały gabinecik w szkole i tam pracujemy też w pięknej zresztą świetlicy w Uściu Gorlickim. Ale powiem szczerze, że marzy mi się taka nowoczesna stodoła z otwieranymi drzwiami, gdzie mogliby ludzie z powiatu gorlickiego, no i nie tylko jak gdyby ludzie, którzy przyjeżdżają wędrować po Beskidzie Niskim, mogliby przyjeżdżać na nasze spektakle i moglibyśmy stworzyć takie jakieś niecodzienne, piękne miejsce tutaj w powiecie.
Wszystkie teatry w okolicy teraz się boją.
Nie ma się czego bać. Ja bym bardzo chciała tutaj współpracować z wszystkimi, którzy chcieliby po prostu podjąć jakiś wspólny dialog. Myślę, że takie przedstawienie plenerowe, gdzie moglibyśmy połączyć swoje siły, nie wiem, tutaj w Gorlicach na rynku też przepiękny przecież jest przestrzeń, żeby coś zrobić. I myślę, że historie gorlickie, historie na przykład gorliczanek. Ostatnio podrzuciła mi tutaj pani Klaudia właśnie z Zagrody Maziarskiej świetne teksty o gorliczankach. Proszę bardzo. 8 marca zapraszam. <laughs>
Okej, trzymamy za słowo. I tym optymistycznym akcentem kończymy naszą rozmowę, bo nasze podcasty mają być do słuchania w samochodzie. Owszem, korki mamy długie w Gorlicach, ale nie przesadzajmy też w drugą stronę, żeby dotarli wszyscy nasi słuchacze do końca. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i do zobaczenia w sobotę.
Dziękuję bardzo. W sobotę, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze w niedzielę również gramy o 17:00 dla tych, którzy by się nie pomieścili, albo dla tych, którzy mają inne plany na sobotę, a mogliby do teatru przyjechać w niedzielę o 17:00.
17.
Tak.
Zapraszamy.
Zapraszamy.